Przyszliśmy się tutaj pomodlić, spójrz na to.
We came here to pray.
Wymieniają pieniądze, żeby zapłacić podatek dla świątyni podczas święta.
The money changes? It's for the temple tax for the feast.
Wiem, wiem.
I know.
Jak stoi kurs, kurs dzisiaj?
How's the exchange today? Fair. At this stall, it's always fair.
Dobrze. Przy tym stanowisku zawsze jest dobrze. Daje dobre dochody?
Making a good profit?
Dobre.
Fair.
To miejsce modlitwy, to dom mojego ojca, a nie targowisko. Nazarejczyku, co ty robisz? Co ty robisz?
What are you doing? What are you doing?
Bóg nie potrzebuje pałaców, nie potrzebuje drzewa cyprysowego, martwych zwierząt, nie potrzebuje szekli. Chce, żeby ludzie spłacili podatki rzymskimi monetami, na których są wizerunki fałszywych bogów?
You expect people to pay the tax with Roman coins that have images of false gods on them.
Chcesz pogańskich bogów w świątyni?
You want pagan gods in the temple?
Wszystkie obce monety muszą być wymienione na szekle.
All foreign coins have to be exchanged for shekels.
To jest prawo.
That is the law.
Odrzucam to prawo i przynoszę nowe i nową nadzieję. Co? Czyżby Bóg zmienił swoje zdanie odnośnie starego prawa?
God changed his mind about the old law.
Nie, po prostu uważa, że nasze serca są gotowe na coś więcej. Ten chaos to jest twoje nowe prawo?
This chaos is your new law.
Jak w ogóle możesz tak przypuszczać? Jak mogę tak przypuszczać, ponieważ ja jestem początkiem. Jestem końcem starego prawa i początkiem nowego. Uważaj, co mówisz. Kiedy mówię ja, rabbi, mówię Bóg.
I'm saying God.
To bluźnierstwo.
That's blasphemy.
Nie powiedzieli ci? Jestem świętym bluźniercą.
I'm the saint of blasphemy.
Nie popełnijcie błę- żadnego błędu.
Don't make any mistakes.
Nie przyniosłem tutaj przynieść pokój, przyniosłem tutaj, aby przynieść miecz.
I didn't come here to bring peace. I came to bring a sword.
Mów tak dalej, a zostaniesz zabity. Zostanę zabity? Słuchajcie. Ta świątynia zostanie zniszczona w ciągu trzech dni.
Aż do samego gruntu nie zostanie tu kamień na kamieniu. Myślicie, że Bóg należy tylko do was? Nie należy. Bóg jest nieśmiertelnym duchem, który należy do każdego, do całego świata. Myślicie, że jesteście wyjątkowi? Bóg nie jest Izraelitą.
God is not an Israelite.